Co to było?
Mieliśmy atak ptaka w nocy.
Co to jest?
Jezus!
Co?
Nietoperz.
Nietoperz?
Żartujesz se.
Czy ptak?
Naprawdę tutaj coś było.
Jest za poduszką.
Łukanio schował się pod poduszkę. Magda tego wróbelka niechcąco ręką trzasła, odbił się o szybę.
Ptaszek, ojejku. Jezu.
Pokaż go.
To jest nietoperz.
O Jezu, to jest nietoperz. Co ty? O Jezu.
W nocy zaatakował mnie ptak i po prostu nagle poczułem, że coś mi chyba wylądowało tutaj na głowie. Ale później usłyszałem, że są jakieś skrzydła, które się ruszają bardzo blisko mnie, więc się bardzo przestraszyłem.
Jaki słodki.
Co to się stało? Chodź.
Ojejku. Ojejku, co się stało? O.
Uważaj, żeby nie skoczył.
Tak.
Może on jest w szoku.
No jest.
Też jestem w szoku.
Coś to zrobił, chłopie.
Myślałam na początku, że to jakaś mysz, która leciała, bo tak widziałam kątem oka, że coś leci nade mną. Nie wiem dlaczego mysz, chyba dlatego, że jeszcze trochę śniłam. Potem stwierdziłam, że to jednak nietoperz. Wszyscy zaczęli krzyczeć. Olo się przestraszył, mnie odepchnął, więc była to dość burzliwa noc.
Czas powitać nowy dzień i zadbać o higienę. Wojowie, musicie zrobić polowy prysznic. Wielki Brat liczy na waszą pomysłowość i kreatywność.
Super.
Dziury w butelkach.
Nie możemy butelek chyba używać.
Nie możemy butelek.
Ja też myślałem o butelkach.
Wiaderko jest przecież.
Wiedzące, czas zadbać o waszych wojów. W korytarzu wymian czekają produkty na śniadanie.
O, Super.
Tak jest.
Oprócz tego wiedząca Iza może wziąć z kuchni 5 nieprzetworzonych produktów.
Dobra, chodźmy pod ten i będziemy kombinowali na miejscu. Tam się więcej pomysłów pojawi.
Kalafior, fasolka, ogórki, mięso i kapusta.
A jakby to wiadro wisiało na sznurku, jakby na przykład... O tutaj było, jakby tutaj byłby zawiązany sznurek i to wiadro by wisiało gdzieś tak tutaj i to by się tak po prostu odchylało wtedy w całości.
Wtedy można było to zrobić tak, wtedy jest maksymalnie nisko, nie? Bo nie mamy tego, żeby połączyć, by trzeba było na kuca się kąpać.
No, to na kuca.
Jestem.
Bo jeden fyrlej.
No, okej.
Żeby się kluchy nam nie porobiły i tyle.
I patrz, i teraz nawet jak będzie tutaj ta siła szła do przodu, to będzie się opierała cały czas na tej nóżce.
Właśnie o to chodzi.
Więc idealnie. Konstrukcja jest fantastyczna.
Też mi się podoba.
Brawo wojowie.
Brawo.
Bardzo dobrze.
Wódz tutaj się spisał na medal.
Myśl technologiczna jest dobra.
To jego był pomysł główny. Ale konstrukcja.
Nawet możesz sobie siedzieć tylko jajem, będzie widać.
Od razu podmyć jaja możesz.
Tak, możesz sobie siedzieć tak i robić tak. I myję nam plecki.
Dzisiaj na obiad będą, na śniadanie będą smocze jaja.
Smocze.
Bóg ziemi daje nam już dary, daje nam jedzenie.
Zafyrlej, żeby się nie przywarło do...
Dobra, jedź, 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 jedź.
Nie, bo już przywarło chyba.
Nic nie przywarło. Widzisz, jak się kulają.
Zjemy śniadanie i witamy dzień.
Ulepiliśmy smocze jaja z mąki, mleka, wody.
Chodź, wodzu.
Wody też byś chciał dokładkę.
No pewnie, znajdź mu takiego klucha.
Dla wodza największa.
Tak.
Polaliśmy miodem, no wódz się zajadał, a całe plemię normalnie było takie szczęśliwe, że szczęśliwszego plemienia nie widziałem.
Tu też taki duży jest fajny, no.
O, ten jest największy. O, wodz ma wielkie jaja, znaczy ten mózgowice.
Daj, tak.
Serce.
On musi mieć siłę.
O, dzięki dziewczyny. Jesteście naprawdę wspaniałe.